Cześć. Dobra, po tych wszystkich Glenlivetach, Glenfiddichach, jakichś takich podstawkach, pora na coś poważniejszego, troszeczkę z wyższej półki, wziąć jakiś ciekawy trunek. Ostatnio był 15-letni Glenfiddich, no też ok, whisky fajna, ale tutaj weźmiemy na warsztat coś innego. Będzie to Bruichladdich. Przez destylarnię butelkowana Private Cask Bottling i o tej whisky powiemy sobie parę słów. A żeby powiedzieć parę słów o tej whisky, trzeba okulary założyć na nos i otóż tak. Bruichladdich Private Cask Bottling, beczka numer 128. Była to beczka po bourbonie. W tej beczce destylat przeleżał 15 lat i został zabutelkowany w mocy 50,9 alkoholu objętościowo. Ta whisky na Whisky Base znajduje się pod numerem 274 084 i została oceniona bardzo wysoko, bo aż na 88,32 na 100 punktów przez 24 osoby. W ogóle to tych butelek było, no nie wiem ile, coś tam na Whisky Base na pewno będzie napisane. Natomiast tutaj nic więcej z etykiety nie wynika, nic więcej się z niej nie dowiemy. Oczywiście <clears throat> o destylarni Bruichladdich już było. Jest to destylarnia leżąca na wyspie Islay, która przechodzi już od lat. Nowe życie w nią zostało tchnięte, bo była to destylarnia troszeczkę na uboczu, troszeczkę zapomniana, troszeczkę nielubiana. Natomiast kiedy pojawiły się tam takie edycje jak Port Charlotte, jak Octomore, to wróciła ta destylarnia do łask. Miałem przyjemność być w tej destylarni i bardzo przyjemnie wspominam tą wizytę. Natomiast teraz chciałbym skupić się na tym, co mam tutaj w kieliszku. Więc tak, beczka po bourbonie, jak najbardziej tak. Destylat z Bruichladdich bardzo jest ciekawy, bardzo jest przyjemny. Jest to taka fajna, kraftowa destylarnia, nieduża, która nie boi się eksperymentować. Ma spory core range, ma bardzo dużo do zaoferowania, zarówno w oficjalnej, jak i nieoficjalnej dystrybucji. Natomiast co mi się bardzo w tej destylarni podoba, to to, że tutaj Niewiele próbowałem tak naprawdę whisky z destylarni Bruichladdich, które butelkowane byłyby w 40%. A jeśli takie próbowałem kiedyś, starsze edycje, no to takie, no to było średnie. Natomiast już od dawna destylarnia butelkuje w 50%. To jest bardzo na plus. W mojej ocenie nawet ta buteleczka śmieszna tej Classic Laddie bez deklaracji wieku, chętnie wezmę ją na warsztat kiedyś, też jest butelkowana w 50% i nie jest to jakieś nie wiadomo jakie dzieło sztuki, ale coś tam można w niej wyczytać ciekawego. Natomiast co tutaj? Te 15 lat w beczce po bourbonie. Zobaczmy, kolor jest naturalny. Od dawna już destylarnia Bruichladdich zaniechała barwienia karmelem swoich whisky, więc jest to kolor naturalny. Whisky jest oczywiście niefiltrowana. Nie wiem, czy jest to moc beczki. Prawdopodobnie tak, skoro jest to single cask, ale takiej informacji tutaj nie znajdujemy. Ale no wątpię, czy ktokolwiek przy zdrowych zmysłach chciałby to filtrować na zimno, więc obstawiam, że jest to whisky niefiltrowana. Powąchajmy i zaraz powiem, co tam jest. Bardzo intensywnie anyżowo-migdałowy zapach. W swoich wpisach na blogu często powoływałem się na tonkę. Tonka, taka czarna fasola, wygląda tak. To jest coś, co często ląduje w różnych ciastach, czasami w dżinach, w jakichś tam drinkach. W Polsce niepopularne to jest. Tonkowiec wonny lub fasola czy bób tonka, tak to się nazywa. W dużej ilości nie jest to wskazane <laughs> spożycie, bo zawiera to jakiś trujący składnik, ale zapach ma bardzo intensywny, przyjemny, taki właśnie anyżowo-migdałowy i właśnie taki, jak tu czuć w tej whisky. Poza tym jest bardzo dużo morskich akcentów. Ja wiem, że destylarnia Bruichladdich leży bezpośrednio nad samym morzem. Z okien destylarni, nawet z tego sklepu destylarni widać pięknie morze, co nie ma, nie oszukujmy się, jakiegoś wpływu na to, żeby tu były morskie akcenty w whisky, to nie stąd się bierze, natomiast jest ten morski akcent taki bardzo wyrazisty. Kojarzy się taka trochę mokra deska, takie mokre kamienie, mokry piasek, ziemia po ulewnym deszczu. Tutaj takich akcentów trochę jest, ale jest też trochę normalnych akcentów. Jest tu trochę rodzynek, orzechy laskowe, kwiat słonecznika. Fajny, bardzo ładny zapach, przyjemny. Alkohol ukryty świetnie. A co w smaku?
Przyjemnie, fajnie, wyraziście jest. Ten smak jest spójny z aromatem, ale próbuję tutaj doszukać się, dopatrzeć, doczytać, co autorzy mieli na myśli, oceniając tę whisky tak wysoko. 88,32. Co tu takiego co tu jest takiego, co miałoby zasłużyć sobie na tak wysoką ocenę? Nic. Na pewno na tyle ta whisky nie zasługuje w mojej ocenie, <clears throat> chociaż jest bardzo fajna, jest bardzo przyjemna, jest naprawdę bardzo dobra. Gdzieś tam się utarło w niektórych kręgach, zwłaszcza na różnych facebookowych grupach, że te dobre whisky zaczynają się od 88 punktów, a od 90 to się zaczynają wybitne. Dobre whisky to się zaczynają od 84 punktów. 86 to są już naprawdę dobre. I myślę, że te 86 bym tutaj dał, ale na pewno nie więcej. I tak jest z tą skalą oceniania whisky. Niby 100-punktowa, a tak naprawdę 20-punktowa, albo patrząc na nowoczesne oceny entuzjastów, którzy teraz nie piją niczego poniżej 20 lat, albo <laughs> nie biorą do ust żadnej whisky poniżej 55%, to ta skala 100-punktowa robi się skalą 10-punktową. Ale nie, nie. To jest taka whisky solidna, fajna, dobrze zrobiona. Zasłużone 86 punktów na pewno bym jej dał i to jest bardzo dobrze, i to jest dobra, wysoka ocena. Natomiast takie szastanie ocenami to nie podoba mi się za bardzo i takie o, dałem 1000 zł za butelkę, a jedynie 87 punktów, pieniądze wyrzucane w błoto. No to jest taki snobizm, z którym ja się w życiu nigdy nie będę utożsamiał i nigdy mi się to nie podobało. I też no nie podpisuję się pod tym absolutnie. Więc tak, butelka dobra, whisky dobra, fajna. Ceny nie znam, ale jak ktoś lubi dobrze zrobione whisky z dobrej beczki, bo to jest naprawdę dobra beczka, tutaj zarówno czuć świetny destylat, tu bardzo dobry, czuć wyrazisty wpływ beczki, Alkohol jest dobrze ukryty. Whisky jest smaczna. Długi finish. Fajnie zrobiona. No 86,5, tak, to można byłoby tyle tej whisky przyznać. I nie jest to mało, bo to dobra whisky. Fajna. Smakuje mi zdecydowanie, gdybym chciał komuś pokazać, jak mogą smakować whisky, które nie są tymi marketowymi maltami. Nie jest to jakiś tam właśnie Glenfiddich, Glenlivet, jakiś Aberlour 12, czy tego typu jakieś inne Speyburny i takie tam. No to ta whisky mogłaby już kogoś wprowadzić w świat poważniejszych, ciekawszych trunków. Co to słońce tutaj mi paski się takie jakieś robię. Dobra, mniejsza z tym. Pytanie do Was, czy mieliście do czynienia z tym bottlingiem, Private Cask Bottling, butelkowany przez destylarnię. Fajne, prawilne, dobrze zrobione, porządna whisky. Zero dymu, dużo przyjemności. Pierwsze zabudowania gorzelni wzniósł około 1750 roku George Buchanan, zamożny producent słodu z Glasgow, wkrótce po nabyciu majątku... Ach, te szkockie nazwy. Destylacja nastąpiła w lutym 1992 roku, a w sumie butelek było zaledwie 60. Zobaczmy, czy nie będzie za bardzo biła alkoholem. O masakra, jaki piękny zapach. Ło człowieku. Ale jazda.